Nie tylko prezydent Nawrocki, ale i Rafał Trzaskowski, ten Brutus, wypisał swoje dziecko z edukacji zdrowotnej. Gruchnęła taka plotka, później sprostowana. Ale nowy szkolny przedmiot to nowa polityczna klęska Barbary Nowackiej. Ma ich całą masę, a sukcesów minister edukacji jakoś nie widać. Oj, nie widać. Pierwszy był Karol Nawrocki. Podjęliśmy decyzję o wypisaniu naszego syna z zajęć edukacji zdrowotnej. Napisał prezydent. Oburzyli się absolutnie wszyscy publicyści, prorządowi dziennikarze, oburzyli się politycy, a ręce załamywała minister edukacji. Panie prezydencie, zanim się wypisze, zawetuje, podpisze lub oburzy, naprawdę warto czytać dokumenty. W tym przypadku konkretnie należałoby przeczytać podstawę programową do edukacji zdrowotnej. Tak napisała Barbara Nowacka. I kiedy wydawało się, że wszystko pójdzie zgodnie z takim utartym schematem, że oto ciemnogród, Karol Nawrocki i my, ta oświecona reszta, to wtedy przyszedł Brutus. Przyszedł Brutus, a w każdym razie plotka o Brutusie. Plotka o tym, że Rafał Trzaskowski wypisał swoje dziecko z edukacji zdrowotnej i w ogóle cała klasa się wypisała i nikt w klasie jego syna nie chce chodzić na edukację zdrowotną. Koszmar jakiś. No po prostu koszmar. Rafał Trzaskowski musiał to sprostować, trochę połowicznie. Połowicznie, bo jego syn owszem będzie chodził na edukację zdrowotną. Ale już jak widzicie w grupie łączonej, czyli innymi słowy międzyklasowej. Chodzi po prostu o to, że musieli jakoś zebrać te niedobitki, które się nie wypisały z edukacji zdrowotnej w szkole, do której uczęszcza syn prezydenta Warszawy.